Cześć, witam Was w kolejnym odcinku i dziś przyjechałam na wschodnie wybrzeże wyspy Bali. Do tej pory pokazywałam Wam jedynie zachodnie wybrzeża. Na wschodzie jestem po raz drugi. Poprzednim razem byłam tutaj kilka dni temu, ale zapomniałam wziąć ze sobą kartę pamięci do aparatu, więc niestety nic nie nagrałam. Pod koniec tego filmu pokażę Wam, jak wygląda wybrzeże, a muszę przyznać, że plaża jest zdecydowanie ładniejsza um, od tych plaż, na których zazwyczaj bywałam i które zazwyczaj Wam pokazywałam. Ale przejdźmy już do tematu odcinka. Dziś opowiem Wam o trzynastu ciekawostkach prosto z Indonezji. Zapraszam. Pierwsza ciekawostka to coś, o czym być może już słyszeliście. Czy wiecie, że flaga Indonezji ma dokładnie takie same kolory jak flaga Polski? Tylko do góry nogami. Flaga Indonezji to kolor czerwony i biały. Co oznaczają te kolory? Są dwie hipotezy. Pierwsza hipoteza mówi, że kolor czerwony oznacza waleczność i siłę ducha, natomiast kolor biały oznacza czystość. Inna hipoteza ma trochę głębsze znaczenie i dotyczy naszej duchowości oraz cielesności. Otóż uważa się, że kolor czerwony reprezentuje cielesność, czyli nasze ciało, natomiast kolor biały wszystko to, co związane jest z duchowością. A więc w połączeniu czerwony i biały tworzy kwintesencję człowieczeństwa, czyli sferę fizyczną i duchową. Dwa. Czy wiecie, że Indonezja to czwarty największy kraj na świecie, jeżeli chodzi o liczbę ludności? Tak, okazuje się, że w Indonezji mieszka ponad dwieście sześćdziesiąt dziewięć milionów ludzi. Większe od Indonezji są tylko takie państwa jak Chiny, jeden bilion czterysta dwadzieścia milionów mieszkańców, Indie, jeden bilion trzysta sześćdziesiąt osiem milionów mieszkańców oraz Stany Zjednoczone, w których mieszka trzysta dwadzieścia dziewięć milionów mieszkańców. Czy wiecie, że Indonezja była kolonią europejską? Już w siedemnastym wieku przypłynęli tutaj i aktywnie zaczęli działać Holendrzy, a w dziewiętnastym wieku powstało państwo, które nazywało się Dutch East Indies. I to państwo obejmowało obszary obecnej Indonezji. Obecne tereny Indonezji znalazły się wówczas we władaniu Holendrów, a Indonezja odzyskała niepodległość dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. No i zmieniła nazwę na Indonezja. Indonezyjczycy to największy islamski naród na świecie. Ponad dziewięćdziesiąt procent mieszkańców to muzułmanie, ale jednocześnie na Bali, czyli tu, gdzie ja teraz się znajduję, większość mieszkańców jest wyznania hinduistycznego. pięć. Indonezja to jedyne państwo na świecie, w którym żyją smoki. Ale nie mam tutaj oczywiście na myśli takich smoków jak w Grze o Tron. Mam tutaj na myśli oczywiście smoki z Komodo. Czy wiecie, że długość tych, e, największych na świecie jaszczurek może sięgać do nawet trzech metrów? Indonezja to archipelag składający się z ponad osiemnastu tysięcy wysp. Największe z nich to Nowa Gwinea, Sumatra i Borneo. siedem. W Indonezji można znaleźć ponad czterysta wulkanów, ale oczywiście nie wszystkie są czynne.
Czynnych jest około sto dwadzieścia siedem. Liczby te jednak różnią się nieco w zależności od źródeł. osiem. W Indonezji znajduje się najbardziej śmierdzący kwiat na świecie i wybaczcie, ale muszę tutaj spojrzeć do ściągi, bo nie byłam w stanie zapamiętać tej nazwy. Kwiat nazywa się Armor... Armo... Amorphophallus titanum. No niestety skomplikowana nazwa, potocznie można jednak go nazywać Titanum arum. Ten kwiat może rosnąć do nawet dwóch metrów wysokości, a odór, który wydziela, porównywany jest do zapachu gnijącego mięsa i można go wyczuć z nawet ośmiuset metrów. dziewięć. Teraz coś dla fanów piłki nożnej. Czy wiecie o tym, że drużyna Dutch East Indies jako pierwsza z krajów azjatyckich została zakwalifikowana do Mistrzostw Świata FIFA? Indonezyjczycy pierwszy raz zakwalifikowali się do mistrzostw w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, ale niestety polegli sześć zero w meczu z Węgrami. dziesięć. Indonezja jest niezwykle zróżnicowana etnicznie. Wyróżnia się, wyróżnia się tutaj ponad trzysta różnych grup etnicznych. Te grupy często mają swój własny, odrębny język, zwyczaje i kulturę. jedenaście. Językiem narodowym w Indonezji jest język Bahasa, ale poza tym na terenie kraju używa się również siedmiuset innych rodzimych języków. dwanaście. Indonezja jest bardzo restrykcyjna w kwestii religii i wyróżnia się tutaj jedynie sześć oficjalnych religii. Są to islam, hinduizm, buddyzm, protestantyzm, katolicyzm i konfucjanizm. Każdy obywatel Indonezji musi określić przynależność do jednej z tych religii. A uwaga, małżeństwa osób przynależących do różnych kościołów czy do innych, do różnych religii nie są uznawane. I wówczas jeden z małżonków musi zmienić swoje wyznanie. A teraz czas na ostatni i trzynasty fakt dotyczący Indonezji i potraktujcie go nieco z przymrużeniem oka. Czy wiecie, że Indonezja co roku eksportuje ponad trzy tysiące żabich udek do Francji?
Oczywiście nie trzy tysiące żabich udek, ale trzy tysiące ton żabich udek. Wybaczcie, siedząc na plaży człowiek może się nieco rozkojarzyć i niektóre słowa po prostu wypadają z głowy.
Ja też o tym nie wiedziałam, ale dzięki temu, że prowadzę kanał na YouTubie, mogę dowiedzieć się o takich różnych ciekawostkach. Dajcie znać, która z ciekawostek była dla Was zaskoczeniem. No i napiszcie też w komentarzach, jeżeli chcecie, abym któryś z przytoczonych dziś punktów nieco bardziej roz-, rozwinęła w oddzielnych odcinkach. A tymczasem w dzisiejszym odcinku to już wszystko, chociaż korzystając z tak pięknych, e, uroków przyrody, w tym miejscu, w którym akurat się znajduję, myślę, że nagram jeszcze jakiś odcinek, ale muszę jeszcze się zastanowić nad tematem. A tymczasem, jak zwykle, dziękuję, że byliście ze mną. Życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia i bye bye!
Standardowo już u mnie pozwolę sobie na jeszcze jeden mały off-topic. Słuchajcie, powiem Wam, że przede wszystkim światło jest okropne, więc przepraszam, zaraz dokończę mój cudowny off-topic, tylko poszukam lepszego miejsca na ujęcie. Powiem Wam, że wschodnie wybrzeże Bali jest przecudowne. Do tej pory najładniejsze plaże, jakie miałam okazję zobaczyć w Indonezji, były na południu Bali, w miejscowości, która nazywa się Uluwatu, oraz właśnie tutaj, czyli na wschodzie. Jest przepięknie. Piasek jest o wiele fajniejszy, bo w miejscowości, w której ja się zatrzymałam, piasek jest niestety czarny. Mi to osobiście jakoś straszliwie nie przeszkadza, ale wystarczy się przejść po piasku, no i całe stopy czarne. Poza tym um, plaża jest dość kamienista. No a tutaj wygląda to jak raj. Naprawdę przepięknie. I powiem Wam, że restauracje, które znajdują się na plaży, też wyglądają o wiele lepiej. Poza tym jest zdecydowanie ciszej i teraz przeszłam, nadal jestem w miejscowości Sanur, ale przeszłam jakieś dziesięć minut spacerkiem po plaży od miejsca, w którym zaparkowałam swój motocykl. I jestem w miejscu, gdzie znalazłam deptak. I być może nie brzmi to jakoś dziwnie albo zaskakująco, ale w Kucie czy w Canggu wszędzie jest dojazd motocyklami albo samochodami, no niemal nad samą plażę. I przez to jest dość duży ruch, jest dosyć sporo spalin, czasami może się też zrobić nieco głośniej. A tutaj przed chwilą szłam po chodniku, po którym nie jechał żaden skuter. To jest po prostu szok i niedowierzanie. Um, a więc wiecie co? Nie pozostaje mi chyba nic innego niż zacząć odkrywać wschodnie wybrzeże. Co wy na to? Dziś e, zaraz, zaraz będę wracać do domu i jak przyjadę już do mojego mieszkanka, do mojej chatki na, na drzewie, to um, usiądę sobie na spokojnie przy komputerze i poszukam, jakie ukryte skarby znajdują się tutaj w okolicy. Jeżeli ktoś z Was był e, na Bali i jeżeli mieliście okazję zwiedzić wschodnie wybrzeże i możecie polecić jakieś miejscówki, e, to śmiało proszę piszcie albo w komentarzach, albo na moim koncie na Instagramie.
Staram się tam odpisywać na niemal każde wiadomości, chociaż czasami to jest trudne, ale uwierzcie mi, daję z siebie wszystko, także chętnie wysłucham Waszych sugestii, no bo wiadomo, że lepiej jest dostać jakieś miejsce z polecenia niż szukać w internecie. Na dziś to już niestety będzie naprawdę wszystko, bo niedługo zachód słońca, jest godzina czwarta trzydzieści, zachód słońca jest pomiędzy piątą a szóstą wieczorem. Także niestety już dużo sobie tutaj nie pozwiedzam. Zobaczyłam tak wstępnie na mapie, że niedaleko stąd są wodospady. Na wodospadach w Indonezji jeszcze nie byłam, no więc czas to zmienić. Słuchajcie, po raz kolejny życzę Wam miłego dnia. Dziękuję, że byliście ze mną i bye bye.